Od czego zależy wygląd? W ogóle nie ma znaczenia nasz wiek metrykalny, czyli wiek, na który wskazuje nasz PESEL. Tylko o naszym wyglądzie mówi wiek metaboliczny, czyli to, na ile czuje się i wygląda Twój organizm. I mogą być dwie kobiety, na przykład moje równolatki, dwie dziewczyny, które mają po 49 lat i one mogą mieć zupełnie inny wiek metaboliczny. Jedna może mieć metabolicznie 35 lat, a druga metabolicznie może mieć 63 lata. Czyli wiek metaboliczny to jest taki wskaźnik tempa starzenia się Ciebie, Twojego organizmu. I teraz co wpływa na ten wiek metaboliczny? Mówię o tym szybkość regeneracji Twojego organizmu, kondycja Twoja i tempo metabolizmu. Na tempo metabolizmu z kolei wpływają dwie rzeczy, a mianowicie kompozyt ciała, czyli Twoja proporcja ilości tkanki mięśniowej do tkanki tłuszczowej. To jest bardzo istotne. Od razu Wam powiem, że im macie więcej mięśnia, tym macie szybszy metabolizm i tym jesteście młodsze metabolicznie. I drugi element, który wpływa na tempo metabolizmu, to jest otyłość brzuszna, która, słuchajcie, nas postarza metabolicznie, no i też ma wpływ na tempo metabolizmu.